Cześć, tu Wojtek z polskazwiedza.pl. Pozdrawiam z Koh Lanty. Pokażę Wam, jaki tu jest przepiękny widok, zaledwie kilkaset metrów od naszego hotelu. Na Koh Lancie postanowiliśmy spędzić dwie noce w bardziej luksusowych warunkach, czyli zapłaciliśmy więcej, wybraliśmy Lazy Lodge. Jak wygląda hotel, możecie zobaczyć w jednym z moich poprzednich filmów. Link do tego filmu dam też w opisie. Dzisiaj postanowiliśmy przejść się plażą, czyli z naszego hotelu skręciliśmy w prawo i przeszliśmy kilkaset metrów. Na początku pokąpaliśmy się w takiej zatoczce. Cisza, spokój, <laughs> nikogo nie było, bo wszyscy zostali bliżej swoich hoteli. Przez godzinę mieliśmy spokój, potem przypłynęła dość sporych rozmiarów meduza. 4 lata temu temat meduz w ogóle nie był poruszany przez przewodników, organizatorów wycieczek. A teraz raz nie mieliśmy snorkelingu ze względu na meduzy, a teraz nawet przy brzegu jesteśmy i jedna gigantyczna meduza pływa sobie, więc omijamy ją szerokim łukiem, no naprawdę jest gigantyczna. A tak to wygląda. Koh Lanta jest mniej popularną wyspą niż Phi Phi czy inne wyspy, więc jest tutaj dość dużo miejsca, żeby poczuć się, jakbyśmy byli sami. Większość turystów, czy <laughs> wszyscy turyści są tam, za zakrętem. My odeszliśmy od swojego hotelu i jesteśmy w takiej oto zatoczce. Tu już się kończy. Możemy iść albo tutaj w prawo i dojdziemy do głównej ulicy, albo tutaj jakąś ścieżką do góry i nie wiemy, co zastaniemy, zobaczymy za chwilę. Ale pływanie w morzu na Koh Lancie no ma swoje zalety, żeby się poczuć jak na dziewiczej plaży. I lokalny wędkarz. No ale ta meduza, powiem wam, olbrzymia. Chyba największa meduza, jaką w życiu widziałem. W AoNang już się okazało, że jak wykupiliśmy wycieczkę na Hong Island, tam też miały być dwa miejsca, gdzie mieliśmy posnorkelingować, ale niestety nie udało się ze względu na to, że tam były meduzy. W tym roku widać, meduzy stanowią duży problem. 4 lata temu w ogóle ich nie było, przynajmniej wtedy, kiedy my byliśmy, choć byliśmy w tym samym czasie co w tym roku, czyli pod koniec lutego. Wtedy nie było żadnego problemu z meduzami, teraz są. Więc jeżeli będziecie planować wycieczki Będąc w AoNang, na Phi Phi czy na innej wyspie, spytajcie się, czy jest problem z meduzami, żebyście nie byli rozczarowani, gdy już wypłyniecie i się okaże, że ze snorkelingu nici. Ale dobra, wracamy do widoków z Koh Lanty. Są przepiękne, <laughs> już wam pokazuję. Rajskie widoki moim zdaniem. Nasz hotel jest tam za zakrętem, kilkaset metrów. My doszliśmy właśnie tutaj, pokąpaliśmy się. Teraz weszliśmy na górę, żeby iść dalej. Tak, i zostaliśmy widok. W ogóle te skały. Na początku myślałem, że to jakaś siatka się wtopiła w skały, ale one są wszystkie takie. Wygląda to naprawdę niesamowicie, spójrzcie. No jakby ktoś tu przyszedł i pochlapał je farbą. Niecodzienny widok. Zaraz będziemy szli tam dalej. Patrzcie, jak to ładnie wygląda. Na górze tutaj jest jedna zatoczka, druga zatoczka. Przejdę. W niektórych miejscach jest bardzo płytko, w niektórych robi się od razu głęboko, ale woda jest cudownie orzeźwiająca, bardzo czysta, więc na takie upały idealnie możecie się schłodzić, pokąpać. Myślę, tam dalej jak wypłyniecie, też dałoby się posnorkelingować, tylko te meduzy stanowią zagrożenie, więc naprawdę trzeba być ostrożnym. Ależ tu jest pięknie. Jestem pierwszy raz na Koh Lancie i mnie pozytywnie zaskoczyło. Naprawdę to jest bardzo ładnie. Kolejna plaża. Koh Lanta, mam wrażenie, to spokojny dostęp do morza, ciągnące się plaże, szerokie. A jak jeszcze zacznie się odpływ, to ho, ho jest tej plaży. Ale jest łagodne zejście do morza, leniwe fale. Przyjemnie się tutaj pływa, naprawdę. Ale to, co mi się najbardziej podoba, że nie ma takiego wrażenia natłoku czy skomasowania ludzi. Wystarczy odejdziecie parędziesiąt metrów dalej i macie kawałek morza dla siebie. Czysty relaks na Koh Lancie, słuchajcie, czysty relaks. Opuszczamy już tę wyspę i zmierzamy dzisiaj na Phi Phi.
Jestem już na przystani, czekamy na swoją łódź, wyjazd, wypłynięcie o 13. Koszt z Koh Lanty na Phi Phi, my zapłaciliśmy 500 batów od osoby. Już Wam pokazuję, jak wygląda otoczenie. 500 batów od osoby, oczywiście odbiór z hotelu, przyjazd tutaj na przystań. Teraz sobie czekamy do 13 i stąd będziemy właśnie płynąć na Phi Phi. Do wyboru są dwie opcje. Możecie płynąć speedboatem, ale jest wtedy drożej, 600 batów. Albo możecie płynąć ferry, wtedy właśnie my zapłaciliśmy 500 batów. Różnica to jest tylko pół godziny, bo o tej samej porze nawet wypływają speedboatem na Phi Phi. Mówiono nam, że dopłyniemy w pół godziny, a ferry w godzinę. Jako że mamy hotel od 14, to jest speedboat, to jest ferry. Jaka jest różnica właśnie? Tak wygląda ferry, duża, wielka łajba, albo mamy speedboatik. Też na 3 silniki i dopłyniecie w pół godziny. Ale jako że mamy hotel od 14, więc godzina będzie idealna, zejdziemy z łodzi. Tam do hotelu idzie się na piechotę z 8 minut, więc będziemy akurat o 14, po 14 w hotelu, zostawimy bagaże i zaczniemy zwiedzać sobie Phi Phi. Więc ostatnie spojrzenie na Koh Lantę. Tak to wygląda. Jakbym miał podsumować Koh Lantę, jestem pozytywnie zaskoczony. Wcześniej czytałem, że Koh Lanta jest taka brudne wyspy, nie ma co zwiedzać, a brudne plaże, nie ma co zwiedzać. A się okazało, plaża jest fantastyczna, możecie iść na dłuższy spacer. Woda cudowna, dużo miejsc do kąpania się, szczególnie, że właśnie ze względu na rozległą plażę możecie znaleźć takie miejsce, gdzie będziecie sami. Fantastyczne uczucie, dużo knajp, ceny są niższe niż na AoNang, więc to też możecie wziąć pod uwagę. Jeśli chodzi o nocleg, to akurat w naszym przypadku nie, bo wzięliśmy bardziej luksusowy pobyt akurat na Koh Lancie. Mieliśmy ochotę takie dwie noce spędzić w pięknie urządzonych pokojach. O hotelu Lazy Lodge poświęciłem inny filmik, żeby pokazać, jak to wygląda. Ale jeśli chodzi w ogóle o dostępność hoteli, hosteli, mnóstwo do wyboru w różnych przedziałach cenowych, więc jestem przekonany, że na pewno znajdziecie coś dla siebie. A Koh Lanta jest właśnie dobrym miejscem w podróży, żeby tu odpocząć, ale też dobrym miejscem, żeby potem gdzieś dalej jechać ze względu na swoje umiejscowienie. 4 lata temu my stąd płynęliśmy na wyspę Koh Cham, tam spędziliśmy parę dni, też polecam, ale bardziej wychillować się, bo tam Na tej wyspie praktycznie <laughs> oprócz odpoczynku czy wzięcia cooking lesson nie ma co robić. Nam na tym zależało, żeby właśnie po Phi Phi wtedy odpocząć na Koh Cham. Teraz robimy inaczej. Po Koh Lancie płyniemy na Phi Phi, to jest nasza ostatnia wyspa, potem już Phuket i lecimy do Polski. Ale jeszcze mówiąc o Koh Lancie, no to właśnie te ceny 500 batów od osoby. Czytałem w internecie, że 400, 450. Nigdzie nie udało nam się takich cen zdobyć. Może na ten poranny prom byłaby taka cena, ale nam zależało, żeby jeszcze pobyć w pokoju do ostatniej chwili. Właśnie koło tej 12 dopiero wsiąść na łódkę i przepłynąć na Phi Phi. I tyle. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się. Wojtek z Polska Zwiedza. Hej!
Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.